Siema. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Słuchajcie, dzisiaj no troszkę się spóźniłem z odcinkiem, ponieważ jest już 13:26, ja dopiero zaczynam nagrywać odcinek, bo przyznam szczerze, że trochę mi się długo spało, ale to nie jest problem, bo odcinek tak jak się pojawi, tak jak powiedziałem, daily będzie, znaczy kiedyś mi się może zdarzy przerwać daily, ale nie planuję, nie planuję. W każdym razie w dzisiejszym odcinku z Robloxa będziemy pszczołami. Bo pszczoły są fajne. Oczywiście osy i szerszenie są niefajne, ale pszczoły są fajne, bo dzięki pszczołom mamy, prawda, kwitnące kwiatki. <laughs> Zanim jednak rozpoczniemy odcinek, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej odcinków z Robloxa, ponieważ tutaj na kanale właśnie ten Roblox będzie chyba najczęściej graną grą, aczkolwiek myślę, że też pogramy w jakieś inne gierki, może jeżeli macie jakieś propozycje, jakie gierki mógłbym tutaj przetestować na plusie, no to koniecznie dajcie znać w komentarzu, a ja postaram się coś takiego nagrać. W każdym razie, póki co lecimy do bycia pszczołą w sumie. Jak widzicie, jestem już tutaj na serwerze, na którym jest mnóstwo innych graczy, mnóstwo innych pszczół. Jakby mógłbym stworzyć prywatny serwer, ale uznałem, że fajnie będzie, kurczę, jakby z kimś tutaj jednak będę mimo wszystko. I teraz o co tu chodzi? Zbieramy jakby kwiatki, stając nad nimi i wtedy zbieramy je i możemy je zanosić do ula, za co dostajemy miód. I za ten miód teraz możemy chyba jakieś rzeczy kupować. Tu jest 10 miodu i tak dalej. Czy ja mogę po prostu rozwijać jakby swoją linię w tą stronę? Ej, naprawdę to tak działa. Co jest grane? My możemy mieć tyle kwiatków tutaj, że to jest szok. Dobra, czekajcie, ile ja mam tego? Ja mam 40 miodu jeszcze, więc ja mogę zrobić jeszcze tu na przykład, zabrać. Tu zabrać mogę. Wow, ale to jest kozak totalny. Ja mam jajko jakieś! O co tu chodzi? Out of honey, dobra, dobra, ale... Aha, mogę zebrać kwiatki, bo one tu rosną na nowo, ale kozak, dobra. Czyli możemy po prostu normalnie funkcjonować. Czekajcie, ja bym tutaj podgłosił to, bo to jakaś coś... Przecież muzyka jest, to bez sensu. Jak muzyka jest, to bez sensu, bo ja bym jednak wolał muzykę swoją dorzucić tutaj do tego, ale dobra. Idźmy sprzedać w takim razie kwiatki, ponieważ mam ich trochę. Gdzie mi w ogóle pokazuje, ile mam kwiatków? A po lewej stronie mi pokazuje, dobra. Czyli teraz mamy 100... Ile mamy miodu? Ja cię sunę, przecież to jest mega dużo. Co jest? Ej, dlaczego nie mogę więcej? Co jest? Coś mi się psuje. Ej, nie chce mi przejść całe. O, dobra, przeszło. Przejdźmy tu. Okej, rozwijajmy to, rozwijajmy to. Możemy teraz mnóstwo rozwinąć tych... O, ja chcę jajko. Co mi da jajko? Nie, nie mamy już miodu. O nie, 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 najgorzej. Ja właśnie nie wiem, czy tu są jakieś taktyki na to. Czy ja po prostu tak sobie mogę zbierać i to po prostu rozwiniemy ten, ale jak ja tu widzę, jak niektórzy mają to rozwinięte, to jest mega dobrze rozwinięte. A ja jestem w sumie takiej trochę takiej nawet bym powiedział, no, dupie. <laughs> Bo nie mam za wiele rzeczy, ale dobra, tu mamy te jajka. Dobra, ja bym chciał te jajka przetestować. Ile dostanę za to? Tylko 195? To jest mega mało. No ale dobra, bierzmy to jajko. Co tu z tego wyrośnie? <gasps> Ile dostaliśmy miodu? Dobra, co z tego też Pszczołę mamy! Pszczołę mamy drugą! Co ty gadasz? I ona będzie latać też. Też będzie latać. I ona jeszcze... Czy ona będzie latać do innych na te? Czy ja mogę innym kraść? Czy ja mogę innym tutaj brać?
Nie mogę, wrong plot, dobra, czyli to nie jest moje. Okej, czyli mogę brać tylko ze swojego pola. No to w sumie całkiem mądre. Rozwijmy tutaj tą moją pasiekę. O nie, tu znowu nie mogę, coś mi się psuje. Muszę tak podskakiwać jakby. No dawaj, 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 szybko! Szybko, dobra, mamy to. Tu normalnie idzie. Teraz tak, tu rozwijmy. Dobra, rozwijemy to na maksa, kurczę, ej, to bardzo, dobra, to idzie szybko dosyć, więc jest okej. O, mamy kolejne jajko, dobra, i teraz zbieramy te też, bo te kwiatki. Dobra, teraz coraz większe kwiatki też rosną w ogóle, więc coraz więcej będziemy mieli z tego też kwiatków, no to super. Ile tu potrzebuję? Dobra, zróbmy tak. Ja chcę to jajko otworzyć, bo z niego jest dodatkowy miód. Dobra, uwaga, tu rozbierzemy to, albo dodatkowa pszczoła też może być, no to też jest w sumie spoko. Tylko ona też zbiera, ja nie wiem, czy ona zbiera i to ja też dostaję to, co ona zbiera, czy ta pszczoła jest po to, żeby mi utrudniać tą rozgrywkę, czy co, w sumie nie wiem. Ale ile mamy? 400 mamy, dobra, weźmy to w takim razie. Mamy rozwinięte, mamy kolejną pszczołę, okej, no wydaje mi się, że one raczej mi pomagają, a nie utrudniają, bo gdyby mi utrudniały, to by było co najmniej smutno. Co najmniej smutno by mi było, gdyby mi utrudniały, ale dobra, możemy być najlepsi, czy my, no nie, będzie bardzo ciężko być najlepszym tutaj na serwerze. Oj, to będzie mega ciężkie. Oj, to będzie bardzo, bardzo ciężkie, żeby być tutaj najlepszym, no ale nie byłbym sobą, gdybym nie spróbował, wiecie, o co chodzi. Dobra, zbierzmy tutaj te kwiatki, bo ich jest naprawdę sporo, ale jestem mega ciekaw, czy ja dostaję też te kwiatki, jak zbierają te pszczoły. Mam nadzieję, że tak, ja właśnie nie jestem w stanie... Czekajcie, niech ona zbierze, zbierz coś i ja chcę zobaczyć, jak to rośnie. Ja nie zbieram teraz nic, zobaczymy, czy urośnie. Mam 890, a one też idą oddać. I czy ja dostaję za nie jakby... Czy ja mogę jakoś zebrać z nich na przykład to, czy nie? Nie, one jak zbierają kwiatki, to nic nie daje, tylko ciekawe, czy miód one jakby też... Nie wiem w sobie, ciężko mi to stwierdzić. O, kolejną mamy pszczołę, jaka piekielna. Ej, co jest? To jest straszne. Dobra, tu mamy jakąś wodę w ogóle, ta woda jest chyba raczej niezbyt dobra, tak mi się wydaje. Przecież mogę się mylić. Dobra, zbierzmy to tu, już teraz są naprawdę po duże... O kurczę, 725! O, zebraliśmy, mamy kolejną pszczołę. Tylko właśnie nie wiem, czy one... To jest Epic Bee niby, no to niby powinno to dobrze działać, tylko ja nie wiem, czy ja dostaję... Czy ja dostaję coś za te pszczoły? Ej, to jest naprawdę dziwne. Tu ten krzak w ogóle też jest dziwny. Nie wiem, po co on jest. Ale dobra, rozwijmy to w ten sposób tutaj. Kamień! Na co mi kamień? Ja jestem pszczołą, na co mi kamień? Kamienie są niepotrzebne dla pszczół. Teraz zbierzmy te kwiatki, bo one mi zbierają też te kwiaty i to jest właśnie nie najlepsze. Chyba że one rozrastają. Nie, no też mi zbierają te kwiaty. Mogę mieć drzewo, zaraz będę miał drzewo. Ale kozak, dobra, weźmy to on, ten kwiat. Rozwijmy tutaj, bo możemy naprawdę masę tego rozwinąć już. Weźmy tu, dojedźmy do końca. Wow, wow, wow. Czy mnie... Będzie mnie stać na to. Dobra, bierzemy to. Kolejna pszczoła, kolejna pszczoła, okej. Bierzemy tutaj to. Ej, dobra, przyszedł mi miód, czyli te pszczoły zbierają za mnie miód. Ej, ale dobrze, bo ja w ogóle się nie cofam, mają ciągle miód. A mam mnóstwo już kwiatków też, przydałoby się cofnąć zaraz. I tak mimo wszystko. Ja nie mogę, ciągle mi przychodzą nowe te. Widzicie to? Mam 90... Ej, jakbym w sumie nie zbierał w ogóle tego miodu, Znaczy tych kwiatków, tylko żebym zostawił te kwiatki tym pszczołom, to one za mnie by to robiły w sumie. Ej, to by było mega dobre. Dobra, zbierzmy mimo wszystko, jak już tam idę. To zbierzemy i tam dojdziemy do tego samego końca. Ile tych pszczół jest i ja nie mogę. Ej, dobra, to jest mega koks. Ile? Ej, nie, w sumie niewiele dostałem tego złota. O, mam ponad 1000 złota! Ponad 1000 złota. Ej, ja jestem piąty na serwerze już. Ej, to jest chyba dobrze, tak mi się wydaje. Dobra, czyli jesteśmy w stanie być pierwsi. Tam jest 4 biliony, o kurczę, to jest mega dużo. No ale co tam, damy radę, damy radę, będziemy najlepsi. Uwaga, rozwijamy to. Najgorzej tu trzeba tyle czekać, aż to się rozwinie. Ale dobra, możemy teraz rozwinąć to mega dużo. Ja bym się teraz właśnie pochylił nad tym, żeby to rozwinąć na maksa. I jak rozwiniemy już na maksa tutaj te... O kurczę, jajko, dobra, kolejna pszczoła, to też będzie dobry, dobry ruch. Jak rozwiniemy już to na maksa, to wtedy te pszczoły będą za mnie zbierać i mi ciągle będzie ten gold, znaczy ten gold, ten miód dochodzić. A jak widzicie, one ciągle zbierają te kwiatki, więc to jest mega... O, jak ja stanę na krawędzi, to równocześnie bierze mi dwa. O kurczę, to dobrze, to dobrze. Okej, mamy kolejne, tu brakło mi miodu, ale mam nadzieję, że one zaraz tam odlecą i coś dostanę. Jakąś ilość. Bo mam 200 tylko, to jest niewiele. One lecą? Lecą teraz oddać? Chyba lecą. Czy ja dostanę coś? Ej, dobra, teraz dostałem. O, znowu mi tak doszło tego dużo. Okej, o kurczę, tu jest dużo do zebrania, ja tu zbiorę. Albo dobra, zostawiam to tym pszczołom, niech one to zbierają. Bo skoro ja z nich też dostaję, no to w sumie niech one to zbierają. Czemu ja się będę napracowywał? Teraz my to rozwijmy. Tu. O kurczę, kwiatek urosnął na mnie teraz. Dobra, tu rozwijmy to. Mamy rozwinięte, okej, i teraz tu. Mamy strasznie dużo już tego, ej, to jest... Coraz większe rzeczy rosną, to też drzewa będą rosnąć za chwilę. I mamy jajko tu, więc ja bym to jajko uruchomił, bo będziemy mieli kolejną z tego pszczołę też. Tak mi się wydaje. Tak jest, kolejna pszczoła, dobra, tu rozwijmy to. Rozwijmy to. Okej, mamy tego naprawdę masa. Ej, ja nie spodziewałem się, że to tak szybko będzie się rozwijać. To by się najfajniej konkurowało z kimś też. O, nie, nie mam już miodu. Ajajaj, dobra, trudno, musimy cofnąć się. Ja mam trochę tych kwiatków, ale zbiorę ich więcej, zbiorę ich więcej. To czy ja jestem w stanie to drzewo zbierać jakoś? Chyba nie. Chyba muszę czekać, aż ono urośnie, czy coś tego typu. Ciężko mi to stwierdzić. Ja pierwszy raz w ogóle to gram, tak szczerze mówiąc, więc ja nie wiem, jak to działa. Mogę jeszcze jedną pszczołę mieć, tak mi się wydaje. Czy mogę mieć więcej? Czy one się łączą? One się chyba łączą i się później robi epic. Ta pszczoła. Ej, dobra, to jest dobrze, to jest bardzo dobrze. 2000 prawie. Ej, dobra, ja zaraz będę numer 2. Znaczy numer 4 w sumie na tym, bo już naprawdę mega szybko się rozwijam z tym. Mógłbym sobie upgrade'nąć sobie tutaj, co ja tu mogę upgrade'nąć. Mogę player speed za 900. Ej, to w sumie jest dobre by to było. Tu też za 900. Ej, to bierzemy obie te rzeczy. Bierzemy obie te rzeczy, będziemy teraz szybsi. O, to będzie to. Ja nie wiedziałem, że tam się da takie rzeczy robić. Dobra, to my teraz będziemy o wiele szybsi. Ja nie wiem, dobra, tu jest. O, jajko już jakie duże. O kurde. O kurde, duże jajko. Dobra, i teraz zbierzmy te kwiatki i wróćmy z powrotem w sumie tam, bo ja potrzebuję więcej i zobaczymy, co tu jeszcze możemy kupić po drodze.
Tu jest na World 2. A jak odblokować World 2? Bo tu jest, widzę, że World 3 już ktoś ma. Tu jest World 24 w ogóle. Jak ja to mogę odblokować? Razy 10. Aha, tu się już za Robuxy kupuje, ale to w sumie niekoniecznie. Mogę kupić jajka. Ale co ja tu mogę jeszcze kupić? Bo ja bym chciał dowiedzieć się, jak ja mogę wejść na level drugi jakby świata. Tak się zastanawiam w sumie. Bo chciałbym w sumie pójść na ten level drugi. Ile ja mam tego tu? Odblokuję to jajko. Dobra, daj mi kolejną pszczołę tutaj. Mamy epicką kolejną, dobra, to jest bardzo dobra informacja. Rozwijmy to tutaj, mamy kolejny kwiatek. Tutaj ktoś ma gruszki w ogóle. Ej, ciekawe, czy te gruszki ile dają. Dobra, rozwalmy tutaj do końca, tutaj to samo. Starczy mi, starczyło mi, dobra. I teraz tak, czy te pszczoły tam pójdą i odniosą ten miód, żebym ja mógł też? Ja mam wrażenie, że one tam idą, odnoszą ten miód dopiero wtedy, kiedy ja tam też idę. To jest dziwne, ale dobra, czy ja mogę tutaj zupgrade'ować? 1800 potrzebuję, okej. Ja bym właśnie poszedł w te upgrade'y, bo one mi usprawnią pracę całą, żeby to coraz szybciej robić, więc ja bym się tam cofnął. Mamy 600 już, ale dobra, ja bym poszedł w speeda, żebym mógł szybciej latać, bo jakby prędkość zbierania tego już jest dosyć spora, ale fajnie by było teraz to robić mega, mega szybko i to by było już wtedy najlepsze. Dobra, mam 1900, czyli już mogę zupgrade'ować tutaj właśnie player speed. Chociaż tu też to by się opłacało, ale dobra, weźmy to na razie. I 1800 potrzebujemy, czyli teraz zbierzmy te kwiatki i w sumie to już będziemy mieli chyba to tak dużo, bo te pszczoły mega dużo zbierają. O, ktoś do mnie napisał. Nieważne, nie wiem, czy to było słychać. Dobra, zbierzmy to. Nie, nie chcę na razie wydawać miodu na to. Zbierzmy te kwiatki. Chociaż dobrze, nie, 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 jednak trzeba rozwijać ten miód też. Bo to są zawsze dodatkowe kwiaty, więc lepiej to odblokowywać też. Tu odblokujmy. Nie ma miodu już, okej. Okej, zbierzmy te kwiaty w takim razie, cofnijmy się tam z tymi kwiatkami i będziemy mieli dzięki temu mnóstwo już miodu, tak mi się wydaje. I wtedy będziemy mogli ulepszyć chyba ten... Tu jest jakiś jakby większy drop tego. Więc to by się przydało zabrać też w sumie, bo to będzie nam szybciej miód jakby dawało, więc to jest ważne, takie rzeczy są ważne. Dobra, lećmy w takim razie do ula, żeby tam zdobyć to wszystko. Tu jeszcze te kwiaty po drodze zbieram, ale kozak, dobra. Czy ja naprawdę nie mogę wam... Jak ten ma rozwinięte! Co to jest? 68 milionów, żartujesz sobie. Ja pierdzielę, jak tego jest dużo. Ej, dobra, możemy znowu upgrade'nąć to, więc ja bym tutaj zupgrade'ował to. I teraz bym poszedł właśnie bardziej w ulepszanie, żeby poszerzyć to. Więc teraz póki co nie upgrade'ujemy speeda. Chociaż tam widzę, że ktoś miał takiego mega dużego speeda. Ej, to jest powalone, jakie tutaj są rzeczy szybkie. Dobra, rozwijmy tutaj teraz ten teren, żeby mieć tego jak najwięcej, też jak najwięcej pszczół. Więc rozwijmy to.
Mamy kolejną pszczołę, więc kolejna robotnica, która będzie mi tutaj zbierać i dzięki temu będziemy mogli to rozwinąć. No niestety ja tego nie rozwinę do takich rozmiarów jak tamten gościu, bo on już tu chyba gra, nie wiem, chyba z 3 lata gra. Przecież to jest tak dużo, mega dużo, to ja bym nie dał rady chyba tyle zdobyć. Nie wiem, to nie mam tyle <laughs> czasu. Musiałbym mnóstwo robuxów chyba wydać tutaj na to, żeby móc takie coś zrobić. Ale dobra, rozwijmy to. Tu weźmy kolejny ten kwiatek i teraz połączmy tutaj to, bo tego jest tu sporo. O nie, ja muszę iść znowu sprzedać te kwiatki. No dobra, idziemy sprzedać, zbierzmy te kwiaty duże tylko. Wow, to jakiś chłop tak szybko lata. Jaki to jest szybki bill. Dobra, zbierzmy tych kwiatów jak najwięcej i lecimy wymienić to na miód. Ej, w sumie mega fajna minigierka, naprawdę można przy niej się wychillować i tak dosyć długo pograć nawet. Więc kozak w sumie. Niech te pszczoły lecą z powrotem. Szybciej, szybciej trzeba pracować. Dobra, mamy trzy epickie pszczoły. Ja bym tutaj... Ej, my możemy dokupić więcej miejsca jakby. Ale to kosztuje dużo. Ja nie mam tyle w sumie... Kurczę, to nie wiem, czy mi się opłaca. Mi się już dalej nie respią jajka z tego, co zauważyłem też. Więc jakbym ja nie mógł też jakby więcej tych mieć. Ej, tam jakieś jajko jest wybitne. Ej, dobra, dążymy do niego, dążymy do tego jajka, które tam jest. Bierzemy tutaj, otwieramy te przejścia. Tu. I lecimy w tamtą stronę. Lecimy tu. Lecimy. Drzewa mi się już zaczęły respić. Ale kozak! Jakie duże kwiaty! Ej, w ogóle utknąłem! Dobra, już myślałem, że utknąłem. Ale udało się. Na szczęście. Dobra, mamy to tak. Mamy mnóstwo tego teraz. Ej, dobra, to jest dobra rozgrywka. To jest dobra rozgrywka, widzowie. Nie ma to tamto. Ja bym chciał takie gruszki, jak ten chłop ma obok. Albo tamten, jak jest złoty. Ale to jest już taki kozak, że to już nie wiem. Ja już nie byłbym w stanie takim kozakiem być chyba. Dobra, rozwijmy tutaj to, bo ja chcę do tego jajka dojść. Jestem mega ciekaw, co to da. Tu kolejny kwiat. Tu. Dochodzimy do jajka i zobaczymy. Wtedy już pewnie skończę odcinek, bo to już będzie wystarczająco czasu. I po prostu może pogram coś poza odcinkiem i pokażę wam, jak ta moja farma się rozwinęła w jakimś innym odcinku, albo po prostu będziemy sobie to kontynuować, jeżeli możemy w ogóle to kontynuować. Chociaż nie wiem, czy jak ja wyjdę i wejdę znowu, to czy mi się to nie zresetuje. Jeszcze na tyle nie znam Robloxa, możecie mi napisać w komentarzu, to będę wiedział, czy tu wchodzić w ogóle po raz drugi, czy nie. Ale wymieńmy to, mamy 2000, okej, to nam powinno starczyć, żeby się już tam dostać, tak mi się wydaje. Bo już tego mamy naprawdę sporo. Jakie te kwiaty są ogromne już, naprawdę. Mega duże są, mega duże. I tutaj te pnie, jakbym chciał, żeby tu drzewo w końcu wyrosło z tego. Byłoby miło. Ale rozwalmy tutaj te kwiaty. Przejdźmy po kolei i idźmy. Jak to... Patrzcie, tu jest 91 miodu. Chociaż ja już tu mogłem trochę załadować. Ale patrz, jaka różnica, tutaj już jest 1100. <laughs> To jest mega dużo. Dobra, przejdźmy tu dalej. O, znowu kolejne jajko. I dostałem... Ile dostałem kwiatów? Dobra, to się mi bardziej opłaca niż te pszczoły mieć, więc ja już nawet więcej tych slotów nie kupuję. Ej, idę wymienić te kwiaty, z tego będzie tyle tego, że to jest szok. Ja nie mogę. I ja jeszcze speeda kupię chyba od teraz, bo będziemy mieli na pewno to. Kupujemy speeda, tylko nie wiem ile nam tego będzie, ale ja bym chciał też to jajko odblokować później.
3000, ej, mamy 4000 tego. Dobra, lecę do tego jaja. To jest najważniejsze. Jajo jest najważniejsze, żeby zdobyć, bo czuję, że tam za to jajo będą naprawdę porządne, porządne nagrody, więc ja chcę to jajo koniecznie. Więc przejdźmy tu w ogóle tu, jak teraz <laughs> urosło duży, duży kwiat. Dobra, bierzemy to. Lecimy tu. No, rozwiń to. I teraz tak, to nam starczy już, powinno nam starczyć. Tu mamy kolejny kwiat. I teraz 3200, o nie, braknie nam. Brakło nam. Ale mam nadzieję, że te pszczoły zaraz coś tam zrobią, że dostanę. Bo ja bym tu poczekał na ten miód. Dajcie mi tam pszczółki. One tam robią. O, dostaję coś. Mam 60, 121. Dobra. O, okej, ma... Ile? Ile tego? Dobra, no to zbieramy kwiaty. Ja muszę otworzyć to jajko, muszę otworzyć to jajko. Ja jestem ciekaw, co z niego będzie. Bo z niego będzie... O, tam wyrósł taki duży kwiat. Ale jestem ciekaw, musimy otworzyć to jajko. To jest cel na ten odcinek. Otworzyć jajko. To największe jajko, jakie tam jest, bo większego nie widziałem jeszcze. Tam są, to jest chyba taki jakby cel każdej wyspy, żeby tam dotrzeć. Ej, te wyspy się jakby pokończyły niektórym. Ej, co jest? Ale smutno. Ale ten dalej jest tu rozwinięty. Ja nie wiem, to jest tak rozwinięta wyspa, że ja mu zazdroszczę, naprawdę. Zazdroszczę, chciałem mieć taką wyspę jak on. To jest naprawdę najlepsza wyspa, jaką widziałem w tym Robloxie, naprawdę, przysięgam. Ale dobra, zbierzmy tutaj jak najwięcej tego i uwaga, zaraz będziemy mieli już te chyba 3000. Tam trzeba było 3240, tak, tam widzę, dobra. Czyli już zaraz będziemy mieli. Tu zbierzemy to. Ja już mogę się cofnąć, już będę miał na pewno, zanim tam dotrę. To nawet te pszczoły chyba za mnie to uzbierają, tak już mi się wydaje. No na pewno by uzbierały, ale dobra, jak już tu jestem tak blisko, to wymienimy też te moje kwiaty. I lecimy szybko otworzyć tamten... Dobra, uwaga, to jest ta chwila, widzowie. Otwieramy tamto jajko. Jak nie wypadnie z tego nic fajnego, to już nigdy nie zagram w tą grę, przysięgam, bo ja liczę tam naprawdę na bardzo dobry lucik jakiś. Jakiś mega dobry, bo to jest w końcu największe jajko, jakie może być. Więc ja liczę tam na naprawdę bardzo dobry lucik. Więc tu bierzemy to i uwaga. Co z tego wypadnie? Teleport! Ej, czy to jest teleport do tego drugiego świata? Ej, naprawdę? Czy ja odblokowałem w tym momencie teleport z drugiego świata? Ej, no to my w tym momencie możemy jakby zakończyć odcinek w tym miejscu i po prostu kontynuować ten odcinek jakby na drugim świecie, jeżeli ja w ogóle będę mógł tutaj wrócić do tego samego świata. Ale mam nadzieję, że tak, byłoby naprawdę fajnie, gdyby to się jakoś zapisywało, chociaż może niekoniecznie się zapisywać. Ale dobra, ja chcę wejść do tamtego drugiego świata, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało i zobaczymy. Może będzie naprawdę coś kozackiego, więc czekajcie, wejdźmy tutaj i okej, World 2. Okej, ale to, dobra, to jednak wejdziemy tam po prostu na następnym odcinku, więc na dany moment dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się na następnym odcinku już jutro o godzinie 19, 19, nie 19, 19, ciągle się mylę, bo to jest nie ten kanał, co trzeba. Widzimy się jutro o godzinie 14 na kanale znowu na jakiejś gierce z Robloxa, czy też może z jakiejś innej gierki, którą może mi się uda nagrać. Tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się jutro, trzymajcie się, pozdro, pa pa.